Przyspieszony pociąg kolei dolnośląskich Wilhelm Dulkiewicz ze stacji Pilawa Zachodnia jedzie wyjątkowo na tor ósmy przy peronie czwartym. Za zmianę peronu przepraszamy.
Szarik, szarik, szarik na odbiór.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg.
Dziś jest niedziela, pierwszego października, niedziela, pierwszego października, niedziela, pierwszego października.
Skład tego pociągu pojedzie dalej jako pociąg kolei Dolnośląskich K S P
Podobno wszyscy jadą do Warszawy. Podobno dzisiaj wszyscy do Warszawy jadą.
ósmej osiemnaście.
Podobno wszyscy jadą do Warszawy, ok? Podobno wszyscy do Warszawy jadą, ok?
Pociąg Regio ze stacji Mańsów jedzie wyjątkowo na tor czwarty przy peronie drugim.
W porządku, dobrze.
Za zmianę peronu przepraszamy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg.
Yy, sprawuję swoją władzę samodzielnie już od wielu lat, w sposób właściwy, na podstawie konstytucji pana Aleksandra Kwaśniewskiego, yy, artykuł czwarty i inne artykuły, to znaczy artykuł trzydziesty, artykuł trzydziesty pierwszy i inne
Pociąg Regio do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardogóra, Odolanów stoi na torze piątym przy peronie trzecim.
artykuły. Sprawuję swoją władzę samodzielnie w sposób właściwy oraz informuję, że nie mam myśli samobójczych, nie miałem myśli samobójczych, nie zamierzam targnąć się na życie, nie zamierzam w żaden sposób odejść z tego świata,
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej dwadzieścia. Uwaga podróżni, na odcinku Międzylesie Ostrów Wielkopolski uruchomiona została zastępcza komunikacja autobusowa.
nie zamierzam targnąć się na życie. Dobrze, więc teraz pani swoją, swoim super głosem powiedziała, że, że pociąg do LICHKOV, LICHKOV, Czechosłowacja jest opóźniony dzisiaj, bo jeszcze nie jest wyświetlony i około dziesięć minut będzie opóźniony, więc tutaj czekamy już zwarci i, i, i gotowi, kiedy on przyjedzie, ten pociąg.
Pociąg osobowy ze stacji Międzylesie do stacji Radziewice Śląska przez stację Oborniki Śląskie wjeżdża na tor drugi przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dobrze, więc nie zamierzam odejść z tego świata, nie zamierzam sobie żadnej krzywdy zrobić w jakikolwiek sposób by to nie było, nie zamierzam targnąć się na życie.
Uwaga, Lwia Śląska kursuje zastępcza komunikacja autobusowa.
Jestem tutaj, więc sobie żyję spokojnie na tej planecie.
Przyspieszony pociąg kolei dolnośląskich K S P do stacji Śląsk Wielka Góra przez stację Kąty Wrocławskie.
Nie mam myśli samobójczych, nie miałem myśli samobójczych.
Jaworzyna Śląska, Jelenia Góra, stoi na torze, przy peronie piątym.
Nie przyjmowałem żadnych leków psychotropowych, nie przyjmuję żadnych leków psychotropowych.
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej dwadzieścia pięć.
Jest ze mną wszystko w porządku. Wydaję pieniądze, podróżuję po Dolnym Śląsku pociągami, kupuję kawę i inne napoje z automatów na stacjach P K P.
Pociąg R G do stacji Mysłów, Jechał kierunkowo czwarty, przy peronie drugim.
Daję wszystkim zarobić, więc jest wszystko w porządku.
Za zmianę peronu przepraszamy. Pociąg skończył bieg.
I wszystkich serdecznie pozdrawiam, turystów na Dolnym Śląsku, którzy jeżdżą pociągami i tak dalej.
Przyspieszony pociąg kolejowy Śląski, K S L Białosławka, do stacji Łużyce, przez stację Święcenice S trzy Długowice, Jelenia Zdrój, stoi na torze ósmym, przy peronie czwartym.
Pozdrawiam tych, którzy jadą dzisiaj do Warszawy. Przejechać się do Warszawy być może na kilka dni, jak sytuacja tego będzie wymagać.
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej osiemnaście.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy chcą dzisiaj kota Kaczyńskiego zobaczyć, albo chomika Kaczyńskiego, albo świnkę morską Kaczyńskiego i tak dalej.
Przyspieszony pociąg kolejowy Śląski, K S L Białosławka, do stacji Łużyce, przez stację Święcenice, S trzy Zadura, Długowice, Jelenia Zdrój, stoi na torze ósmym, przy peronie trzecim.
Jeśli oczywiście Kaczyński ma jakieś zwierzaki, ma świnkę morską, ma chomika yy, i tak dalej, i tak dalej.
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej osiemnaście.
Więc niniejszym wszystkich serdecznie pozdrawiamy i tak dalej. Miłego dnia wszystkim życzymy i do następnego yy, usłyszenia,
Przyspieszony pociąg kolejowy Śląski, K S L Jaśkowiec, do stacji Święcka Kolejowa Główna, przez stację Topory Wrocławskie, Jaworzyna Śląska, Jelenia Góra, stoi na torze, przy peronie piątym.
yy, zobaczenia i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście chciałem się zapoznać tutaj z ofertą handlową. To jest oferta handlowa Opery Wrocławskiej.
Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej dwadzieścia pięć.
To jest o, oferta handlowa, handlowa Opery Wrocławskiej, więc chciałem się zapoznać z tym, co chłopaki będą grali w tym sezonie już po wakacjach do końca roku, więc chciałem się zapoznać tutaj z tą ofertą handlową, ok?
Przyspieszony pociąg kolejowy Śląski, K S L Jaśkowiec, do stacji Święcka Kolejowa Główna, przez stację Topory Wrocławskie, Jaworzyna Śląska, Jelenia Góra, stoi na torze, przy peronie piątym. Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej dwadzieścia pięć.
Jaka tutaj jest, żeby sobie coś wybrać.
Przyspieszony pociąg kolejowy Śląski.
Dziękuję.